Cześć wszystkim, Jan Janowski z tej strony. Witam Was w kolejnym filmie z serii Hit czy Kit. Dziś zajmiemy się i sprawdzimy uchwyt do modeli pancernych z TEMU. Koszt takiego uchwytu w granicach 60 zł. Długo zastanawiałem się, jak nagrać ten film, żeby porobić jakieś ujęcia, ale jak to ja postanowiłem nagrać go najprościej jak się da, czyli nieprofesjonalnie. Tak prezentuje się uchwyt po złożeniu. Zanim zaczniemy go omawiać, musimy się cofnąć do początku. Zaczniemy sobie od początku. Uchwyt przychodzi w takim kartoniku. Całość zapakowana w jeden duży worek foliowy, zabezpieczony jeszcze steropianem. Powiem Wam, że zaskoczyła mnie waga tej przesyłki. Spodziewałem się jakiejś taniej, cienkiej sklejki, a mamy dosyć kawałek gruby drewna, ładnie wywiercone otwory. Do tego oczywiście mamy śrubki, nakrętki, metalowe części, jakiś różowy pilnik, nie mam pojęcia do czego to jest, drobne elementy i mamy oczywiście instrukcję, dzięki której zmontujemy podstawę i trzy możliwości uchwytu. Co do samych części, nie wydzielają one jakichś dziwnych zapachów, pachną normalnym drewnem. Jeżeli zastanawiacie się nad kupnem takich oto stojaków na TEMU, zwróćcie uwagę na komentarze, bo pojawiają się, że dziwnie pachną. Więc co, ja sobie to zmontuję, montaż Wam odpuszczę, po prostu po zmontowaniu ocenię jakość i spasowanie. Tak więc ja biorę się do montażu i widzimy się już za chwilkę. I tak oto prezentuje się nasz uchwyt z modułami po złożeniu. Składalność jest naprawdę bardzo dobra. Nie napotkałem tu żadnych problemów ze spasowaniem, jeżeli można to tak nazwać. Wszystko jest bardzo dobrze wywiercone. Może gdzieś tu jedna jakaś śrubka wymaga użycia większej siły. Ja, żeby ułatwić sobie pracę, zgodnie z instrukcją podzieliłem sobie wszystkie elementy na kubki po ilościach. Czas montażu tego wszystkiego zajął mi 20, maksymalnie 25 minut. Do montażu użyłem śrubokręta. Większość elementów i tak skręcamy ręcznie. Co do używania tego, trzeba będzie się z tym oswoić. Jest to mój pierwszy kontakt z takim uchwytem. Powiem Wam po prostu w skrócie, jak to wygląda. Pierwsza możliwość uchwytu, jak widzicie, do naszego kadłuba, gdzie możemy sobie to ustawiać, boki przesuwać, góra, dół, przesuwać to na drugą stronę. Zastosowania jest tego multum, co jest bardzo dobre. Żeby przypiąć nasz kadłub do uchwytu, w tym wariancie musimy sobie wywiercić małą dziurkę. Ja użyłem zwykłej małej <laughs> wiertareczki.
Pogłębiłem to nożykiem, przeszło. Co do zmiany modułu, jest to bardzo fajnie wymyślone. Nie trzeba tego jakoś rozkładać. Wystarczy, tak jak mówię, ten motylek sobie odkręcić. Odczepiamy to, zamieniamy to na przykład na ten moduł. Ten moduł służy znowu do tego, że możemy tu powiększać szerokość i zmniejszać uchwytu tego. Tak jak widzicie, ja sobie tu zapiąłem wieżę od mojego czołgu. Można tu montować figurki popiersia. Jest to dosyć dużych rozmiarów, spore elementy tu się zmieszczą. I kolejnym wariantem, jeżeli nie chcemy wywiercać dziury w naszym modelu, co mi w zupełności nie przeszkadza, jest wariant uchwytów, tak nazwę to na ściśnięcie. W ten oto sposób. Tu mamy tak samo śrubkę, zamieniamy, montujemy to i możemy sobie tym manewrować góra, dół, boki. Co do tego uchwytu, ja już go trochę ulepszyłem, bo jak widzicie, nasz model jest ściskany przez te drewienka, czego ja wolałem uniknąć. I postanowiłem użyć takiej oto gąbki. Jest to gąbka do futryn w drzwiach, żeby nam nasze drzwi nie strzelały. Przykleiłem sobie takie dwa paseczki, dzięki czemu ten mój model ściska gąbka, a nie drewienko, co zmniejsza ryzyko uszkodzenia. Oczywiście moją opinię na ten temat wydam po jakimś czasie użytkowania tego, choć uważam, że kwota, którą ja zapłaciłem za niego 60, niecałe 60 zł, jest naprawdę bardzo dobra, polecam to. Jeżeli ktoś z Was planuje zamówić sobie ten model, ten stojak, zróbcie to jak najszybciej, ze względu takich, że cena cały czas tego uchwytu rośnie. Ja jak go zamawiałem, kosztował w granicach 60 zł, 54 zł już z wysyłką. Teraz przed nagrywaniem sprawdziłem, już ta kwota wynosi 70 zł. Jeżeli ktoś z Was już używał tego uchwytu i ma go u siebie na warsztacie, napisz komentarz, daj relację, jak tego się używa, czy to się sprawdza, jak z wytrwałością tego, choć wydaje mi się, że raczej jakichś problemów nie powinno być. I oczywiście co? Opinia należy do Was. Dajcie znać, co o tym sądzicie. Mi się wydaje, że jak najbardziej jest to udany zakup. Będę na pewno to stosował. Dajcie znać, co Wy o tym sądzicie. Czy warto? No i co? W dzisiejszym filmie będzie to tyle. I pożegnamy się standardowo. Dzięki za to, że poświęcacie swój czas. Życzę Wam samych udanych postępów przy budowie Waszych modeli i do usłyszenia w następnym filmie. Cześć!